Everyday Heroes.
Mężczyzna próbował powiesić się na granicy pomiędzy Meksykiem i U S A. Dwudziestosiedmioletni mężczyzna dochodzi do siebie w szpitalu po tym, jak próbował popełnić samobójstwo na granicy pomiędzy U S A i Meksykiem. O siódmej wieczorem funkcjonariusz odbywał rutynowy patrol. Mężczyzna podszedł do ogrodzenia od strony Meksyku wyposażony w linę. Przywiązał się do płotu i wspiął się na górę. Kiedy zobaczył go funkcjonariusz, ten owinął sobie linę wokół szyi i skoczył na stronę U S A. Strażnik podbiegł do niego i uniósł go w górę, by zapobiec śmierci mężczyzny. Po chwili pomógł mu inny pracownik Straży Granicznej i udało się oswobodzić mężczyznę. Początkowo nie oddychał, ale strażnikom udało się go ocucić.